Taki cud techniki, zrobić z jajek tiki-tiki. Zobaczcie, jestem, że tak powiem, natychmiastowo odchudzona. Zapraszam wszystkich, którzy piec nie potrafią, ponieważ tego nie sposób schrzanić. Jak się posolę, to nic nie boli. Teraz dodamy troszeczkę masła.
Każden jeden chętnie skąsa takiego skonsa.
Bardzo ci dziękuję i miłość mą deklaruję. Zobaczcie, jestem, że tak powiem, natychmiastowo odchudzona i na rowerki Veturilo będę w tym fartuszku wsiadać i niech się od nas odczepią. A ja tym razem zapraszam was na hmm, hmm, no spaśne ciastka. Pyszne, brytyjskie. Łatwe do zrobienia niestety, a z dżemem po prostu cudowne. Co dzisiaj zrobimy? Zrobimy dzisiaj błyskawiczne ciacha, które piją wszystkie five o'clocki zakichane, czyli scones. Scones to są moje ulubione ciastka, którymi zostałam po raz pierwszy poczęstowana, uwaga, w Tower of London, czyli w Londynie, w wielkiej kawiarni i podała mi te ciastka z herbatą brytyjską. Kto? Oczywiście Polka. Bo tak to jest na tym świecie, sconesy, nie sconesy, Polki są wszędzie i rządzą tym światem, tylko jeszcze o tym świat nie wie. A ja tym razem zapraszam was na bardzo szybkie ciastka. Zapraszam wszystkich, którzy piec nie potrafią, ponieważ tego nie sposób schrzanić. W związku z tym, co jest nam potrzebne do sconesów? Do sconesów potrzebna nam jest przyzwoita miska. Ja mam szklaną, wy nie musicie, chodzi mi o to, żeby było widać. Potrzebne jest nam czterysta miligramów mąki, sto miligramów masła, trochę cukru, taki mniej więcej pięć do ośmiu deko cukru, mleko, dwa jajka. Nie mówię ile mleka, bo zaraz wam pokażę, jak tym mlekiem się posługiwać. Proszek do pieczenia, cukier pełen wanilii, nie wanilinowy, tylko cukier z wanilią, wanilinowego nie kupujcie. Rodzynki, skórka pomarańczowa, jak ktoś chce, może być bez niczego, jak nie lubicie rodzynek, może być z żurawiną, może być z czymkolwiek. Brytole to pieką z rodzynkami i skórką pomarańczową. E, w związku z tym, jak robimy sconesy? Robimy tak, że do dużej michy wsypujemy czterysta miligramów mąki. Zwykłej, pszennej, nie pytajcie jakiej, Basi, Śmasi, jakiejkolwiek pszennej mąki, szymanowskiej, polskie młyny, co tam chcecie. Do tego wsypujemy mniej więcej, <laughs> tak no, im więcej cukru, tym one się mogą bardziej przypalić. W związku z tym tego cukru tak wsypiemy, ja tutaj mam jakieś z osiem deko pewnie. Wsypujemy trzy łyżeczki proszku do pieczenia. To będzie baza tego, żeby nie wyszły gnioty. Raz, dwa, Ach, za, za duża. Trzy. Cukier z prawdziwą wanilią. Ja nie kupuję innego. Proszę bardzo. Cukier z prawdziwą wanilią. Troszeczkę soli, proszę Państwa. Jak się posolę, to nic nie boli. Idę trochę w e, narrację Beatki naszej wspaniałej. Troszeczkę soli, proszę Państwa. Teraz co tutaj mamy? Wszystko mamy. Teraz troszeczkę masełeczka. To teraz troszeczkę w inną stronę. Teraz dodamy troszeczkę masła. Słuchajcie, sto gramów masła. To będzie wszystko proste jak budowa sznurka. O, proszę bardzo. O. I co my robimy? Te wszystkie składniki suche, czyli mąkę, proszek do pieczenia, cukier, cukier z wanilią yy, i co tutaj jeszcze mamy? I trochę soli. Po prostu to mieszamy na taką kruszonkę jak przy cieście kruchym. Ale nie przejmujemy się tym jakoś wybitnie. Po prostu robimy tak, żeby się zrobiła taka fajna kruszoneczka. O, mamy kruszoneczkę i teraz robimy taki numer. Robimy numerek. Uwaga. Będzie teraz numerek, proszę Państwa, magiczny. Dwa jajka nam są potrzebne. Wbijamy dwa jajka do szklanki albo do jakiejś miarki, która wiemy, że będzie miała ostatecznie dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I teraz tak, te jajka rozmącamy, bełt, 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 bełt. Rozmącamy, tak się nie, nie pieścimy się z tym tak strasznie, ale tak tylko trochę. O, jak one się rozbełtały, to uwaga, uzupełniamy ten bełt do dwustu pięćdziesięciu mililitrów mlekiem. Wszystko zalałam, dobrze, świetnie. dwieście pięćdziesiąt do dwustu pięćdziesięciu mililitrów mlekiem, proszę bardzo. Mamy dwieście pięćdziesiąt. Dobra, czyli wlewam dotąd. Trochę zostawiamy na posmarowanie tych ciastków przed włożeniem do piecyka. I teraz uwaga, czary mary, wszystko to zagniatamy. Zagniatamy. Ono musi być takie, żeby się dało uformować. O, o godzinie siedemnastej, jak Brytyjczycy robią e, five o'clock, to te scones są, są obowiązkowe. One są serwowane z różnymi dodatkami. Ja dzisiaj je zaserwuję z naszym polskim masłem i z dżemem. O, jest wszystko bardzo dobrze teraz. Z dżemem mojej roboty. Oni to jeszcze serwują z kwaśną śmietaną, a i z konfiturami. Oni na ogół mają konfiturę z e, skórki pomarańczowej, pomarańczową, taka marmolada pomarańczowa brytyjska. Ja teraz do tego ciasta wsypuję skórkę pomarańczową i muszę odcedzić namoczone uprzednio rodzynki. Ja moczę rodzynki, bo takie twardzizny w takim cieście to są potem takie, wiecie co, jak skała. I teraz to wszystko wyrabiamy. I to jest, słuchajcie, tak naprawdę koniec roboty. Zaraz wam pokażę. Zapytacie się, ile was tutaj będę trzymać przed ekranem, żeby to się upiekło. W ogóle was nie będę trzymać, bo byłam tutaj o godzinie siódmej rano i upiekłam te ciastka wcześniej. W związku z tym ja te wkitram do piekarnika. A te upieczone wam pokażę. Ha, ha, ha. Teraz robimy tak. Podsypujemy troszeczkę mąki na blacik. O, hopsa. Wyjmujemy skonso ciasto i rozgniatamy je po prostu ręką albo wałkiem na taki placek, który ma, no tak bym powiedziała, z półtora centymetra to ma. Jak nic. Tu nie świrujmy z tą mąką. O. Rozgniatamy, rozgniatamy. Bardzo ładny, elegancki. I teraz bierzemy, słuchajcie, cokolwiek okrągłego i wycinamy z tego po prostu kółka. Hop, kółko. I tak do wyczerpania materiału. O, i układamy takie, słuchajcie, piękne kółka. O, zobaczcie, takie, takie robimy. Zostawiamy trochę tego mleka rozbełtanego z żółtkiem sobie, żeby posmarować ciacha. I teraz ja zrobię taki numerek. Słuchajcie, zrobię taki... O, wszystkie są pomalowane. I uwaga, do piekarnika rozgrzanego. A zależy jaki piekarnik. Ja wstawiłam rano na dwieście dwadzieścia stopni i było za dużo. W związku z tym teraz mam sto osiemdziesiąt. Wstawiam i zobaczę, jak będzie. I zobaczcie. Tada! Mam gotowe. Ha! Taki cud techniki. Zrobić z jajek tiki-tiki. Słuchajcie, to jest dopiero historia. I teraz, jak te skąsy są serwowane? Mam taki talerzyczek, na którym, uwaga, kładę skonsa. Te skąsy są o tyle fajne, że one się bardzo fajnie rozłupują samoistnie na pół. Ja nie wiem, jak to się dzieje, one zawsze się rozłupują na pół. I teraz tak, kładziemy sobie takiego tutaj skonsa. Do tego skonsa kładziemy sobie obok troszeczkę masełka. A do tego kładziemy sobie albo podajemy na przykład taki... Ja mam tutaj, uwaga, mój dżem mojej roboty z chili.
Dżem z chili, a tutaj mamy dżem królowe cytrynowe. Były u nas dziewczyny, pozdrawiamy serdecznie. Mamy dżem z cytryny i pomarańczy. O, proszę bardzo. I teraz wlewamy sobie do kubeczka, gdzie mamy kubeczek. Kubeczek, poproszę, o. Wlewamy sobie do kubeczka, słuchajcie, wspaniałą herbatkę, na przykład zieloną. Ja mam tutaj zaparzoną herbatkę sorsup. I zobaczcie, to jest brytyjski serwis five o'clocku. Zobaczcie. I teraz łamiemy taki kawałek tego skonsa rano upieczonego. One są najlepsze ciepłe, ale takie też się daje zjeść. Ja akurat sobie to po brytyjsku zafunduję z a, pomarańczową, pomarańczowym dżemem, pomarańczowo-cytrynowym. Uwaga. Mm, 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 mm. Ja mogę, prawda? Nic mi tutaj nie, nie szkodzi. Zobaczcie. To jest najszybsza i najtańsza chirurgia plastyczna, fartuszek dwadzieścia osiem pięćdziesiąt. Po co jakieś zabiegi? Wystarczy na to założyć płaszczyk i w miasto. Słuchajcie, do tego <laughs> Kasia tutaj już się posiusiała. Kasia, tam są pampersy, wiesz, po programach z T Z M O, możesz sobie tam użyć, jak chcesz. A ja tymczasem łykam herbatkę i zaraz zapraszam jeszcze towarzystwa na skąsy. A was całuję i rzucamy się dalej odchudzone, wychudzone. Wiecie co? Beatka ode mnie dostała taki fartuszek i już biedna nie będzie mogła. Jasne, chodź, chodź, chodź! Chodź do mnie, chodź!
No to ja powiem tak, żeby nie było tak brytyjsko, tylko tak bardziej po warszawsku, to powiem tak, każdy jeden chętnie skąsa takiego skansa.
No. Tak. Bardzo ci dziękuję i miłość mą deklaruję.
Dziękuję.
<laughs>